Intensywnie przygotowywali się do tego, co widz będzie mógł zobaczyć w Domu Kultury w Rudzie Śląskiej Bielszowicach już w sylwestrową noc. Mowa o operetce Statek Casablanca w wykonaniu Teatru IWIA.
Przede wszystkim jest to z mojej strony odpowiedź na pytanie, co jest w życiu najważniejsze. I tak jak się dowiadujemy na końcu spektaklu, miłość. Bo tak jak jest i w Piśmie Świętym napisane, że bez niej naprawdę nie ma niczego. A operetka jest przede wszystkim romansem, romansem, jakiego jeszcze nie było na scenie i myślę, że to się widzom spodoba. A drugi wątek, no to już to jest typowa komedia sytuacyjna, gdzie męska część publiczności będzie mogła się dowiedzieć ze sceny, jak myślą o nas kobiety i z drugiej strony również, jak o kobietach myślą mężczyźni.
Do tej operetki Teatr IWIA prowadził castingi. Te zakończyły się pomyślnie.
Mamy trzy osoby, które przeszły ten casting. To Piotr Szolka grający postać Rickiego, to jedna z głównych postaci, Maria Klich jako Violet oraz Jakub Klich jako Pascal.
Wszyscy spotykali się na próbach, dopracowywali do perfekcji każdy detal, pracowali od rana do późnego wieczoru. Wszystko po to, by zachwycić widza.
Kończą się ogromnym zmęczeniem, ale i satysfakcją. Zaczynamy bardzo wcześnie rano, jak na artystów, <laughs> ponieważ o 9:30 i kończymy również o około 21:00. Mamy teraz taki okres maratonu tak zwanego, ciężkich, intensywnych prób. No, oprócz tego również pracujemy w normalnych innych dniach, w jakichś podgrupach, w jakichś miejscach, już gdzie nie spotykamy się wszyscy, ale cały czas praca w re.
Jednak jak to bywa w życiu, nic nie przychodzi łatwo, pojawiają się pewne trudności.
Mamy artystów z całej Polski, bo i z Warszawy, i Krakowa. Musimy zorganizować się, my, którzy jesteśmy ze Śląska. Także chyba to jest najtrudniejsze, ale o dziwo udaje nam się wszystkich połączyć w jedną <laughs> całość, na przykład na ten moment tego naszego maratonu.
Efekt zobaczymy już za parę miesięcy.